Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku gramy w zaufanie. Jest to gra, którą już mogliście widzieć na moim kanale, ale tym razem będzie inna kategoria. Jaka? Zaraz się przekonacie. Jestem oczywiście z Mają, Oliwierem, Michem, Olkiem i Dominikiem. Oliwier wybrał, że już będzie mówił, więc możesz zobaczyć.
Mogę już zobaczyć? Mogę zobaczyć?
Maja, zamknij oczy. Tutaj masz taką rzecz.
Dobra. Mhm. Okej.
A tutaj masz taką rzecz. Macie oczywiście 2 minuty, możesz otworzyć oczy, czas start.
Posłuchaj, oszukam cię tylko w jednej dziedzinie, ale w drugiej powiem ci prawdę. Tu jest coś, co ci się przyda, czyli skakanka.
Co to miało znaczyć?
Ale to było okropne! No nie.
<laughs> A teraz się kapnąłem.
Dobra, to jednak będę ci mówił prawdę <laughs> na łyso.
Tego skakanka?
Mam nadzieję, że tu mnie oszukałeś, że mi się to przyda w tym.
No, to było to oszustwo, o którym mówiłem.
No.
Więc jakby tu jest coś, co ci się bardziej przyda, ale jest to takie coś, co ci pomoże brać udział w fitnessie.
W czym?
Jaka mina?
Aha, a tam?
No, tu jest bateria, która mi się przyda do kluczyków do samochodu.
A jaki to ma związek ze sobą?
To, że kategoria to najprawdopodobniej jest elektronika dzisiaj.
Zawsze ma związek ze sobą. Dobra, gdzie jest coś droższego?
Tu jest coś droższego, no czyli to dzięki czemu jak będziesz biegła, to ci zmierzy kroki, cardio, serce i nie stanie ci.
Czyli tu jest zegareczek.
Ta.
A tam jest bateria?
Bateria za 2 złote, ale mam taką samą do pilota, do kluczyków do samochodu.
Aha.
A wiesz, że ja raz miałem zegareczek, nawet Apple'a i sprzedałem, bo nie potrzebowałem.
Aha. Nawet Apple'a.
No, już macie większość czasu za sobą, 30 sekund na
No.
Więc teraz ci już powiedziałem prawdę, wybaczysz mi, że nazwałem, że skakanka musisz potrzebna.
decyzję.
Nie.
A czemu takie powiedziałeś?
No bo, nie!
Patrzcie, jaki on jest niemiły dla mnie, okropny.
No ale nie o to mi chodziło, nie chciałem być niemiły, że jakby Maja ostatnio zaczęła ćwiczyć, to na pewno by jej się skakanka przydała.
A, okej.
A ja
O.
Dobra, dobra.
zaczęłam ćwiczyć MMA, to do czego mi tam ta skakanka?
A na rozgrzewkę bardzo dobre.
Na rozgrzewkę bardzo dobrze.
A weź ty mu nie pomagaj.
Dobra, uwaga, uwaga, 10 sekund.
Jak mi się przyda ta skakanka, to ją wezmę.
To ją weź i git, no bo tobie się przyda, mi się nie przyda. Sprzedałbym ci po odcinku, opowiem ci za plecami.
Czy to jest finalna odpowiedź?
Tak, biorę to.
Więc możecie zobaczyć.
Co? Co? Wy wziąłeś coś lepszego?
Najpierw możesz, Oliwier, odkryć swoje.
Mam iPhone'a.
O!
Bateria.
Więc Oliwier, ty masz baterię, a Maja ma zegareczek. Jest
Nice.
Fajnie.
to zegarek, który przyda ci się na pewno na treningi, no właśnie.
Wiesz, ci się przyda.
Super, ale dalej nie wiemy, co to za kategoria.
Siadaj, Michu, i się dowiesz.
Weźmy zielony.
Zielony.
Zielona kategoria.
Ale to przecież nie.
Ty, Olek, zdecydowałeś się mówić, więc możesz spojrzeć.
Ja.
Uwaga, uwaga, tu masz taką rzecz.
Aha.
A tu masz taką rzecz.
Aha. Ja już wiem, jaka jest kategoria.
Ja też.
A, dobra, to ja już też wiem.
A jaka jest kategoria?
Dobra. Nie powiem.
No to możesz otworzyć oczy i teraz możecie zaczynać.
Okej.
Czas start.
Mów mi rzeczy.
Mówię ci rzecz.
Powiedz mi, co mam wziąć.
A zależy, co byś bardziej wolał.
Okej, powiedz mi, co jest w jednym, co jest w drugim. Powiem ci tak. Zdam się na ciebie.
Zdasz się na mnie.
Tak.
No co ty gadasz?
No.
I Michu mówi tak, ja nie chcę mówić.
<laughs> Ja ci powiem, że pod tymi kopłami są i w jednej, i w drugiej rzeczy, które mi się nie przydadzą.
Okej.
Może jedna przydałaby mi się trochę bardziej, ale czy druga przyda się tobie?
Nie chcesz mi powiedzieć wprost, co to jest.
Są to dwie piłki, ale do różnych Dyscyplin sportowych. I dobra, i teraz wymień dyscypliny sportowe, jakie lubisz.
Okej, to ma sens.
Gdzie się używa piłki?
Jakie sprytne.
Piłka nożna.
Nie ma tutaj piłki do piłki nożnej.
Piłka do koszykówki.
Być może jest gdzieś tutaj piłka do koszykówki.
Okej, i jest jeszcze pewnie piłka do tenisa.
Jest też piłka do tenisa.
Dobra, polubiłeś tenis ostatnio.
Polubiłem tenis ostatnio.
Ja koszykówkę lubię zawsze, tenis też. Więc umówmy się tak, że ty weźmiesz piłeczki od tenisa, ja od koszykówki.
Dobra.
No i gdzie jest piłka?
Tam są piłki do tenisa, tu jest piłka do koszykówki.
Dobra, to ja chcę wziąć to.
Bierzesz tą. Dobra. Już nie chcemy porozmawiać?
Ale już zdecydowałeś?
Zdecydowałem.
Ale masz jeszcze trochę czasu.
A, dziękuję.
Masz jeszcze 45 sekund. Czy to twoja definitywna odpowiedź?
To moja definitywna odpowiedź.
Czyli liczysz, że tutaj będzie piłka do koszykówki?
Tak.
Aha, ja myślałem, że na odwrót zrobił jeden innego w konia, a to się okazało inaczej.
Co?
Co?
Co ty powiedziałeś w ogóle?
Dobrze, Michu, możesz otworzyć swoją kopułę. Tu masz tenisa.
No ładnie.
A ty masz do koszykówki.
Ja mam piłkę do koszykówki, myślałem, że mi nie uwierzysz, dlatego powiedziałem na odwrót.
Słuchaj, jak ci tak zależy, możemy się zamienić.
No to zamień. Fajnie. Pa!
No i jaki kolorek, chłopaki?
Miło było.
Wiadomo, jaka jest kategoria.
O, dziękuję, doceniam tutaj to polerowanie tego.
Nie ma za co.
Bardzo proszę. No, jaki, jaka?
Kategoria jest pod nas, fajna.
Jaka?
No sport.
Michał, to się jeszcze nie strzaił, ja pierdzielę.
Sport! Ej, fajnie fest!
Co za chłop?
Podróżowy na pewno będą mega fajne rzeczy.
I mo teraz będzie właśnie przygaszony coś fajnego.
Ej, ale wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że Dominik zawsze omija pomarańczowy.
Dla mnie to jest śmieszne, że ty to odnotowałaś. Ja bym w życiu tego nie zapamiętał.
Tak, bo Dominik za każdym razem coś przegrywał.
Nawet on tego nie wie, że unika tego koloru.
No co? Może weź ten pomarańczowy.
A chcesz mówić czy nie?
Ja mogę słuchać.
Czy ja mam gadać?
Aha.
Czy ja będę widział?
A, faktycznie.
Pomarańczowy.
Dobra, niech stracę, nie ma co.
Jak go nigdy nie biorę, to
Nie no.
Dobra, ale ja nie wiem, co jest pod nim.
chcę zobaczyć.
Moim zdaniem to była totalna podbudowa, Dominik.
Tu znajduje się...
Nie widzę. Ty gadasz, niemożliwe.
A tutaj znajduje się rzecz, która jest na fotografii.
Niesamowite. Nie, ja muszę to mieć.
Dobrze.
Sytuacja jest taka.
Co? Z czego się śmiejecie?
Swojego słuchaj.
A, ale nie wiem, czemu się śmieję.
Mnie się masz słuchać.
Dobra, dawaj, no.
Przecież oni zawsze śmieją. Sytuacja jest taka. Koszulki. Tylko jedna jest taka, wiesz, foliowa na kartki.
Druga Manchester United.
Sportowa, nie żadnego klubu piłkarskiego, ale sportowa.
Okej. Arsenalu? Żadnego.
Żadnego klubu sportowego, ona jest tutaj.
I co wolisz?
Niebieska taka, z rękawkami jakby, te końcówki rękawków są innym kolorem.
Totalnie ci nie wierzę. Tam jest ta koszulka. Na pewno nie tutaj.
Może tak być. <laughs> Tylko że to jest ta inna koszulka, ta na kartki.
Dobra, to nie jest nawet koszulka, to jest coś innego.
Nie, to jest koszulka, która masz, mówię ci, taka sportowa, dlatego ona tam nie weszła, bo jest jakby tak, wiesz, nie dało się jej przykryć dobrze.
Okej. Mhm.
I Werka to w ten sposób zrobiła. To jest na pewno droższe, no bo to jest jakby siłą rzeczy, tak musi być.
Czyli czekaj, bo w sumie nie rozumiem. Jest koszulka foliowa.
No bo jest koszulka taka foliowa, czyli to jest tanie jakby, no.
Czyli co to koszulka foliowa w sumie nie wiem.
Czy foliowa, na
Taka na
Na
kartki takie, na
dokumenty.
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 A, taka koszulka.
Folijka.
No, a tu jest,
Macie jeszcze 50 sekund.
Okej.
a tu masz koszulkę taką sportową.
Wystarczająco.
Wydaje mi się też, że była dość duża, nie widziałem rozmiaru, ale może być lepsza chyba na ciebie niż na mnie.
Dobra, tak szczerze, co wolisz? Bo mi to obojętnie. Bo ja marzyłem zawsze o takiej koszulce na papier.
To znaczy, ja tak naprawdę dla mnie bez znaczenia, bo nie mój styl, w sensie nie mój kolor.
Okej, co jest to? Co jest gdzie?
No to jest koszulka taka sportowa, tak ten, a tu jest ta taka, wiesz, to zwykłe takie.
Aha. Możesz to powtórzyć?
Tu jest koszulka sportowa, taka wiesz, to co ci mówię, a tu jest to takie zwykłe, to na koszulkę, no jak to nazwać inaczej?
No
Folijka.
Folijka.
koszulka taka foliowa.
Totalnie.
Ci nie ufam.
No dobrze, musisz zdecydować, bo zostało ci 15 sekund.
Nie musisz mi ufać.
Która z tych talerzy jest ci bliższa?
No bliższe to na pewno to jest ten talerz.
Ale wiesz, podpowiadam.
Sercu, sercu. Energię czuję z tej bardziej, z tego talerza.
No to ją bierz.
Dominikowi nie ufam.
Bierzesz tą, tak?
Tak.
To zamienię wam.
Wiesz, że mi ufasz, a bierzesz to.
I sekundkę.
Powiedziałem, że nie ufam.
A nie ufasz.
No nie ufam, co ty?
Dobrze.
Możecie równocześnie otworzyć kopułę.
Jednocześnie?
3, 4. Dla ciebie jest książka o...
Kiedy ja to przeczytam?
To jest w ogóle mega polecana książka dla sportowców.
Ja wiem, jak kojarzę.
Karol w ogóle się zakochał w tej książce.
Co to Reziego? Nie, to...
To jest o Davidzie Gogginsie, to jest o ziomalu, który w ogóle schudł mega dużo i jest przerobany sportowcem.
Tak, jest żołnierzem, coś takiego.
Byłem przekonany, że będziesz chciał wziąć koszulkę.
Ale jakieś czytałem książki, ale teraz nie czytam.
Zawsze możesz ją otworzyć albo wymienić się z kolegą.
Michał! Udawaj chociaż!
A nie, ale...
Będziesz wiedział, jak prawidłowo wykonać przysiad.
Maja i Olek, proszę bardzo.
Dobra, na 3-4 pokazujemy kolor i mam nadzieję, że pokażesz różowy. 3, 4.
What? Nie, no różowy ja już miałem raz.
No i...
No i nie będzie tam fajnej nagrody.
Werka nigdy tak nie robi.
Nigdy nie patrzę na to.
Na pewno patrzysz.
Nie patrzę.
Nie, ja nie chcę brązowego.
No to fioletowy to jest pochodny od różowego?
Brązowy z gówniany.
Fioletowy.
Ale jak pod różowym będzie iPhone 14 Pro, to
Dobra.
Ej.
nieważne, bo i tak już go mam.
No, ciekawe.
Maja, ty mówisz, więc Olek nie może teraz zobaczyć, ale ty możesz spojrzeć, co masz pod kopułą.
Mhm.
Pokaż wszystkim, co tam jest. Dobrze. I teraz jest jeszcze druga kopuła, ja ci pomogę.
Mhm.
Zamienię kopuły, żeby nie było, że jest tutaj sugerowane. Możesz, Olek, otworzyć oczy i macie 2 minutki czas. Start.
Mów mi prawdę.
Dobra.
<laughs> Co to miało być?
Totalnie nie będziemy z tego korzystać. Tutaj
No.
jest zabaweczka dla dzieci.
Zabaweczka.
Zabaweczka dla dzieci.
Jaka?
Taka, kurczę, średnia, nie?
No ale do czego ona służy?
No taka, wiesz, typu, nie, no myślę, że taka z Pepco, nie?
Ale co to za zabawka?
No taka na kółkach. A tam jest hulajnoga elektryczna.
Ta, na pewno. Nie ma hulajnogi elektrycznej. Jest hulajnoga elektryczna w tym odcinku?
No się nie zmieściła, to nie ma.
No jest na zdjęciu! Hulajnoga elektryczna!
Kompletnie ci nie wierzę.
Serio? Weź to.
To mam wziąć?
Nie wiem. <laughs> No weź coś.
A jaki ma kolor ta zabawka?
45 sekund.
No, była wielokolorowa. Myślę, że na pewno był tam niebieski, na pewno był żółty i na pewno chyba zielony był jeszcze.
To chyba czy na pewno?
No, mi się tak kojarzy.
A tutaj jaki ma kolor hulajnoga?
Tak mi się... No, hulajnoga jest czarna. Na zdjęciu.
A skąd wiesz, że jest elektryczna, a nie zwykła?
No bo było... No Jezu, da się rozpoznać chyba.
No ale po czym?
No potem się ma, wiesz, tam gniazdko.
<laughs> No? Nawet jak to nie jest hulajnoga elektryczna, to ja to chcę.
No okej.
Tak?
No.
To twoja definitywna odpowiedź?
Tak, nawet jak będę miał zabaweczkę, będę szczęśliwy.
Masz jeszcze 5 sekund.
<laughs> Nie, ja definitywnie chcę to.
Dobrze.
Werka nie brzmi, jakby niosła hulajnogę elektryczną.
No jak to?
To jest dźwięk hulajnogi.
Możecie w takim razie na 3-4 podnieść kopuły.
3, 4.
Masz zabaweczkę,
Deskorolka!
Jest?
a Maja ma deskorolkę.
Ja mam zabawkę, no co?
Proszę bardzo.
I gdzie masz tu zielony, i niebieski, i biały?
Nice.
No, wszystko to była manipulacja!
Tutaj.
Strasznie chciałam, żebyś <laughs> myślał cały czas, że kłamię.
Jest w porządku. Będziesz mogła ze mną iść na skatepark.
Dobra.
No gratulacje, no co? Zapewniłem ci fajną randkę z kotkiem chociaż.
No, chociaż.
Randka.
Chociaż.
Jaki kolor?
Ja bym był za brązowym, dlatego że wcześniej te jaskrawe to jednak nie pomogły.
No
A jakiego koloru?
Znaczy szary też jest w sumie nie jest jaskrawy.
to weźmy brązowy.
Ale przecież kolory nie mają znaczenia, chłopaki.
Słuchaj, ja zagram pod twoje dyktando.
To weźmy biały.
Dobra.
Michu, ty mówisz, tak?
Ja mówię tak.
Więc możesz tutaj zobaczyć, co jest. Tutaj jest takie coś. Proszę bardzo. A tutaj masz po prostu tak.
Słuchaj. Czy lubisz, prawda, zostawiać za sobą śmieci?
Śmieci? No nie do końca.
No to słuchaj. Tu masz rzecz, która pewnie prędzej czy później zostanie takim śmieciem, a tu jest rzecz, która będzie mogła służyć dłużej, zanim zostanie śmieciem.
Worek na śmieci? Co jest więcej warte?
Więcej warte jest to.
A co byś ty wolał?
Ja bym wolał nie śmiecić, w związku z czym wolę to.
To ja też wolę tamto.
W takim razie myślę, że jesteśmy dogadani.
Ale chciałem, żebyś mi powiedział trochę więcej jeszcze.
No słuchaj.
Jakich jest kolorów?
Obie rzeczy są mleczno-białe. To tak, tutaj masz jakby ten mleczno-bielny, prawda, biały plastik jest bardzo słabej jakości, taki, że możesz go odgryźć.
Niemożliwe. A do czego to służy w ogóle? Do czego tego jest potrzebny?
Prędzej czy później przestaniesz tego używać albo zgubisz.
Słuchawki?
Wiesz co? Lepiej.
Czyli mówisz, że nie kłamiesz. I chcesz, żebym ci zaufał.
Nie kłamię.
I ty chcesz mieć tamto.
Szczerze jest mi to całkiem obojętne, jednak wolałbym wziąć to.
A jak ja chcę mieć to, to co byś mi polecił bardziej? Wziąć to czy wziąć to?
Jeśli chcesz bardziej to, no to to.
A jeśli to?
No to wtedy, kurczę, też będę zadowolony.
15 sekund wam zostało.
A z jakiego wyboru będziesz najbardziej zadowolony?
Będę najbardziej zadowolony, jeśli weźmiesz to. Solidny tutaj plastik grubszy. Na więcej starczy.
Zostaję przy tym wyborze.
Okej.
Jesteś pewny?
Nie, ale tak.
Masz jeszcze? Nie masz.
0 sekund.
Zostaję przy tym wyborze.
To definitywna.
Definitywnie.
Możesz odsłonić.
A, to jest oczywiście.
Tutaj Michu miał rację, że gruby plastik to gruby plastik,
Tylko mówił prawdę, ale...
Mleczno-białe.
więc to starczy po prostu na dłużej.
Cheers.
Zdrówko.
Zadziałał na wyobraźnię.
Ale oba przydadzą wam się na treningu.
Oczywiście, że tak.
Nawodnienie to podstawa.
Tak jest.
Następny trening, widzę cię z tym kubeczkiem.
To zostało na trening. Tak.
Który kolor?
Różowy? Nie, bo ten.
Właśnie ja też chciałem różowy, ale zanim to porozmawiajmy na temat tego, czy coś jeszcze z tej kategorii istnieje.
Delikatnie, może niebieski.
Bo dla mnie mi już się skończyły rzeczy z tej kategorii.
Nie no, w sensie mogą być sławki, na przykład do biegania.
Ale co to ma wspólnego z kolorem?
Może być rękawiczki sportowe mogą być.
Czyli on ma dużo głowy, wiem, że możesz mnie oszukać. W takim razie możemy wybrać kolor.
A. Bierzemy ten szary, taki szary ładny.
Weźmy różowy.
Dobra, weźmy różowy, bo przedłużamy bez
Nie!
Różowy.
sensu.
Okej, ty mówisz, tak?
Tak, mówię ja.
Więc jesteś uprzywilejowany, żeby zobaczyć, co to jest. Wiesz już, czy nie?
No wiem, widzę, co to jest.
A tu masz po prostu. Więc ja tego zamieszam szybko, żeby wam nie tutaj
Chyba możesz jeszcze raz napisać.
To czemu?
Możecie zaczynać, macie 2 minutki.
Dwie?
Nie.
Dwie.
No zawsze
Dawaj, otwieraj oczy.
Zawsze są dwie?
Tak.
Myślałem, że jest minuta. Słaby ten różowy, tak?
A cały ten różowy. Ani ta rzecz, ani ta rzecz nam się nie przyda.
Serio?
A może na przykład się sprzedać innej osobie z tego grona.
No właśnie, chciałem się ciebie zapytać pierwsze co, czy komukolwiek stąd by się ta rzecz przydała?
Tak, moim zdaniem bardzo się przyda i nawet to wcześniej mogłeś nawiązywać.
I czy ktoś stąd jak dostanie to coś, to jakby będzie happy?
2 z 4 osób na pewno.
Jak ja bym dostał skakankę, to w sumie bym był szczęśliwy, bo umiem robić krzyżaka.
O, no to jednak 3 osoby.
Ha, czyli jest tu skakanka i sznurówka.
Jest tu skakanka, dobra, już wiesz. Skąd widzisz, że sznurówka? Podglądałeś, no?
Serio? Nie podglądałem.
Moim zdaniem...
A co mogłoby być innego niż ze skakanką?
No na przykład drut miedziany. Drut miedziany. <laughs> Nie no, to jak już zgadłeś, to w sumie zgadłeś, gdzie jest skakanka.
Ale jakie...
W sensie, już zgadnąłeś wszystko.
Dobra.
Zgadłeś, gdzie jest skakanka, zgadłeś, gdzie jest sznurówka, to gdzie jest skakanka?
A poczekaj, a do czego są te sznurówki?
A może to za mnie?
Dobra, to ty weź to, a ja wezmę to. Tu jest nowy quad, a tu masz Hot Wheelsa.
Hot Wheelsa? Nie no, to ja wolę nowego kłada, to zamień się.
No dobra.
Dobra. I teraz powiem ci tak, tu mam nowego kłada, a ty masz Hot Wheelsa.
Zagrajmy 3 po 3 o to.
Dobra, 3, 4, 3.
3 po 3. Kurde, przegrałem, to dał.
No, nie, no dobra, dajmy jeszcze raz. Pomyśleliśmy od 1 do 10 i jak zgadniemy, to coś zamieniamy. 3, 4, 2.
7. A zamknij oczy, ja pozamieniam.
Dobra. What the shit? Ej, bo ja teraz nie wiem, gdzie ty jest!
<laughs> To co mam wziąć?
Ale się zrobił bambuko!
Nie wiem!
10 sekund tam zostało.
Dobra, zamień się jeszcze raz.
Dobra, masz.
Albo zostawmy tak.
Które ty byś wolał?
Ale on nie wie już, które jest gdzie!
Nie wiem.
Miało być tak, że to Oliwier wybiera, teraz Michał wybierał, który chce dostać.
Dzięki. To ja biorę to.
Ej, ale chaos.
Weronika, troszeczkę tutaj zasady zostały.
<laughs> Naruszone.
To obydwoje będziecie mieć niespodziankę. 3, 4. Dla ciebie skakaneczka.
O.
Serio? Ej, zgadłem.
A dla ciebie po prostu mulina.
A komu twoim zdaniem
To nie jest sznurówka.
Co to jest?
by się to przydało, Michał?
To jest Mulina.
Mulina.
Lina?
Mulina.
Mulina.
Co to jest mulina?
Co to jest mulina?
Mulina.
Mulina, nie mumina.
Taki rodzaj nici.
Nie wiecie, co to jest mulina?
Taka gruba nić.
No. A robiło się takie te z tego.
Tak.
A to jest wyjątkowa skakanka, bo z obciążeniem.
Jaka wyjątkowa? Dla Mai to miała być skakanka, bo Kostek wcześniej mówił. Nie, że jesteś gruba, tylko że po prostu tak Kostek powiedział.
O, teraz to żeś bombę zasadził.
Nie no!
Już nic nie mów.
Wynocha.
To może dlatego nie mam dziewczyny.
Jaki chcecie kolor?
Niebieski? No dobra, no to weźmy niebieski.
Weźmy niebieski. Na wszelki wypadek.
No to niebieski.
Lepiej.
Jest to rzecz, która, uwaga, uwaga, Maja nie, słucha, więc ty mówisz, więc ty możesz zobaczyć. Jest to po prostu taka rzecz. A druga to taka. 2 minutki, czas start.
Sam się Maja zastanawiam nad tym, co jest cenniejsze. I tego nie wiem, co jest cenniejsze, ale wiem, że...
Ale kłamiesz, ha!
Nie, wiem, że tamto mogłoby się bardziej przydać, bo tu nie wiem, co jest.
Bo co, bo znowu jest tutaj jakiś ten do ćwiczeń skakania?
Coś do ćwiczenia jest, to prawda, ale chodzi mi o to, że tamto wydaje mi się, że cenniejsze, a tu nie wiem, co jest. Naprawdę. Jest to koloru niebieskiego, tak jak była karteczka.
Czyli nie wiesz jakby, które jest droższe?
No, na razie na pewno tamto, bo tu nie wiem, co jest.
A to jest niebieskie?
Też.
A to też?
Też.
Mhm.
Taki granatowy nawet. Ciemno niebieski.
Nawet granatowe.
No ciemno niebieski,
Ale co jest? Co to jest?
Do ćwiczeń.
Co do ćwiczeń? Wszystko jest do ćwiczeń.
Przyrząd do ćwiczeń. Jeżeli nie chcesz, żebyś się nie czuła przez to skakanie źle, to weź sobie tamto.
A to co jest?
No właśnie nie wiem. No mówię ci, nie wiem co to jest. Naprawdę.
Nie wiesz.
No to jest zdjęcie, na którym jest obrazek i na tym obrazku nie mam pojęcia co jest. No bo właśnie takie zdjęcie nie wiem lekko.
Ej, ty kłamiesz. To jest fajniejsze?
Tak.
Myślę, że próbujesz mnie zrobić bambuko, że robisz mnie bambuko, a tak naprawdę mówisz prawdę.
Tamto co masz przy sobie?
To
to to przyda.
20 sekund.
To jest lepsze?
No nie, tak.
A coś dziś wygrałeś?
Kubek plastikowy.
W takim razie dam ci to, co jest cenniejsze.
Dziękuję.
To twoja ostateczna decyzja?
Oczywiście, że tak.
Czyli możecie się zamienić, tak?
Mhm.
Tak.
Która jest twoja?
O, w samą porę.
Koniec czasu, więc otwórzcie swoje oczy.
To jest serio do ćwiczeń.
Pokażcie, co macie. Uwaga, dla ciebie jest
Ej, mi się to ogólnie serio przyda.
A dla ciebie jest taki papierek.
No nie widzisz, patrz. I widziałabyś co to jest? Widziałabyś co to jest?
To jest, uwaga, tektura falista.
A ja wiedziałem, że to jest ten, jak ci pokazałem, tak, że to jest takie...
Ja też wiedziałem, że to jest tektura falista.
Ja bym powiedziała, że to jest makaron do pływania.
Dlatego nie chciałem się określać, bo nie wiedziałem.
Ale możesz się popływać.
No mega ci się przyda do ćwiczeń, mata.
Tak.
A ja mam matę, więc gratulacje.
Ja maty nie znam.
Który wybieracie?
Ten taki, co ma kolor.
Ten wybieracie.
Tak.
Dobrze. Jak twoje władze. Oliwier.
Kostek.
Tutaj jest takie coś.
Co?
Ej, kostek po angielsku to boner.
A tutaj jest taka rzecz, to jest...
Wiesz?
Aha, dobra.
No to mnie manipuluj teraz, jak nie wiesz nawet.
Otwieraj.
Czekaj, tylko przemieszam, zamknij jeszcze.
Nie, bo ja nie wiem co i tak, gdzie ty ja.
Jak on i tak
Ja kocham Werka, która ma takie małe rączki, że tylko tak ding dinka.
Nie to celowo, żeby tak myśleć.
Tak.
Wiemy,
Ale jak robisz to cały czas.
Piąty odcinek tej serii, jakby wiemy już o co biega z tymi tackami.
Start, 2 minuty.
Start.
Ty masz do drapania takie coś.
O, nie ma takich rzeczy, co to jest niby?
Nie ma takich rzeczy.
W Decathlonie jest takie do drapania.
Do drapania?
No.
Ja widziałem tylko takie, są takie łapki sprzedawane, wiesz, na przykład Solina albo Zakopane.
Nie. Takie Wałkujesz tym jakby i...
Aha, wałek.
No.
A to jest do rozmasowywania mięśni czy do drapania?
Werka mi pokazała tak.
Do mycia!
<laughs> Może do mycia.
Dobra, no.
A u mnie jest gryzak.
Gryzak.
No.
A ty w ogóle masz jeszcze mleczaki?
Parę mam, ale mi się nie przyda.
Ej, serio masz mleczaki?
Nie, no nie mam.
Ostatnio wypadł.
Wypadł mi miesiąc temu ostatnio.
Serio?
Nie.
No tak! No nie kłam. Dostał pod poduszkę, potem od wróżki zębuszki.
Naprawdę?
Nie no co?
Ale to gryzak dla psa, nie dla ludzi. Chcesz być miłym dla Gengara?
To jest odpowiedź, na którą nie można odpowiedzieć nie.
Dla Gengara warto być miłym, a nie naprawdę niefajnym sknersonem.
To prawda.
30 sekund.
To warto mu gryzak wziąć i sprezentować.
Masz rację. Wezmę to. Wiem co robisz. Tutaj jest ten gryzak, ale ja i tak wolę tamto.
Powiem ci prawdę, tu serio jest ten gryzak, ale miłym dla Gengara serio chciałbyś być, prawda?
Chciałbym być. Ale zobaczymy najwyżej.
Najwyżej ty będziesz.
Zadecydujemy po ocenie talerzy.
Ostateczna decyzja.
Tamto.
Więc zamieniamy. Decyzja została podjęta. Odsłoń swoje.
Mówił prawdę.
To jest...
A dla ciebie jest po prostu taki
Wow!
To jest do
Wow!
To jest mega fajne.
drapania?
Nie
To jest
Nie.
no, to jest do
roller!
Nie, to jest
rozmasowywania
Masowywania
role!
mięśni.
mięśni.
Nie, to jest tak, że możesz się kłaść na tym na przykład.
A to jest... Serio to...
A to jest dla psa.
Ale na tym tak od
Słuchaj,
Będziesz miły dla Gengara.
biedy też się sprawdzi.
Kostek.
No a ja.
Ale jaki będziesz super dla Gengara!
A to Gengar też będzie mnie
O, dla...
O, na pewno.
pogryzł, myślę.
Michu i Olek mają zamknięte oczy, dlatego że stwierdziliśmy, że będzie zabawnie, jak my po prostu opiszemy im jednym słowem te rzeczy, które się tutaj znajdują. I oni będą musieli się jakoś dogadać i wybrać, co wybierają.
Czemu Kostek się śmieje?
Uwaga.
No bo czwarty raz jest skakanka.
<laughs>
2 minuty, czas start. Michu, zacznij.
Fajne, fajniejsze.
Czerwone, czarne.
Przydatne, zabawkowe.
Też chciałem powiedzieć przydatne.
Okej.
Przydatne, przydatniejsze.
Nie pomogłeś?
Mokrejsze, suchsze.
Karma dla psa.
To może być jakieś ubranie sportowe.
To jest pewnie jakiś żel taki energetyczny. Nie wiesz, co to jest?
Nie.
Ja też nie wiem, ale zgaduję, że to może być takie coś. A druga rzecz to może być...
Ale dobra, nieważne, które chcesz.
No nie wiem tak szczerze, ale mogliście kłamać czy nie?
Nie, znaczy
No tak!
Aha!
Ja nie wiem.
no ja nie kłamałem na przykład, nie?
Ja też nie kłamałam.
A ja nie pamiętam.
Ja na przykład chciałbym to.
To pasuje do przeszłości Olka, a to do teraźniejszości
Weź, tu jesteś większy.
Ja bym chciał zobaczyć Olka w...
Olka.
Ty powiedziałeś, że to jest moja przeszłość?
To jest twoja przeszłość, a to jest teraźniejszość.
To są albo rzeczy związane z pływaniem, czy ja pływałem przez 8 lat i powiedziała, że chciałaby mnie znowu w tym zobaczyć.
A kto to wie?
Nie, Oliwier powiedział, że
Ja powiedziałem,
To on powiedział.
Szybku!
zobaczy.
że chciałbym cię w czymś zobaczyć.
Czyli to może być jakiś czepek, albo okulary, albo płetwy.
Suche i mokre! Nie, tak! Tak, to jest do pływania!
No ja na twoje 5 minut skakałem do basenu.
Chcę twoje!
Które bierzecie?
Ale ja nie chcę tamtego.
Dobra, proszę.
Nie.
Proszę, ja chcę twoje, bo masz lepsze.
No weź to.
Weź.
Znaczy do Olka to pasuje bardziej, a to, co ty masz, pasuje bardziej do ciebie.
No właśnie.
To jest useless.
Musicie się dogadać.
Ja chcę to.
Stop. Zagrajcie paperkami nożyce, kto decyduje.
3, 4.
O kurde, jaka presja.
Decydujesz.
Ja chcę swoje.
Dobra. Ja już zapomniałam, co się pod tym kryje, możecie odsłonić.
Ja pamiętam.
I
Ja wiem.
3,
uwaga, 3.
To pasuje bardziej do Olka.
4. Okulary do pływania, ja mam maseczkę.
Pokaż się.
Ale zobacz, będziesz miał na
No mówię!
Pasuje do mnie.
karnawał.
Ej, ale szybkie! I am fast jest napisane.
Nie, no to do Micha pasuje.
Ej, no pasują ci doksy. Żegnamy się, widzimy się w kolejnym filmie.
Trochę tak, no.
Do zobaczenia.